Witajcie w moim oknie. Uszyte na wymiar zasłony czy rolety są gwarancją pięknie ubranego domu. Jak więc dobrać odpowiednie rozwiązanie do naszego wnętrza? Poznajcie nasze rozwiązania. Twoje okno zdobić mogą zasłony, firany, rolety, żaluzje czy plisy. Każde z rozwiązań tworzy nowy charakter wnętrza. Aby dobrać idealne rozwiązanie, warto poznać dokładnie wszystkie rodzaje. Zacznijmy od zasłon. I tu pojawia się pierwsze pytanie. Na czym wieszać będziesz swoją zasłonę? Pierwszym rozwiązaniem są tradycyjnie pasujące do karniszy zasłony na kołach. Koła umożliwiają zawieszenie szala zasłon bezpośrednio na karniszu. Pięknie układają szal oraz dodają elegancji wnętrzu. Gotowy wymiar zasłony to całkowita szerokość karnisza, na których mają wisieć. Możesz wybrać zasłonę na kołach srebrnych lub złotych, w zależności od koloru karnisza. Średnica koła wynosi 40 mm. Zasłony na kołach możemy prać w pralce. Posiadają również nieregularną falę. Po ściągnięciu na boki trzeba ułożyć je, by pięknie się prezentowały. Fleksy to małe plastikowe haczyki, dzięki którym można swobodnie regulować wysokość zasłony i niwelować wszelkie nierówności. Przydatna funkcja, zwłaszcza wtedy, gdy masz nierówną podłogę. Tak uszyte zasłony możesz wieszać na karniszu lub szynie sufitowej. Największą zaletą jest jednak to, że zasłona na fleksach pozostaje zawsze pięknie ułożona. Znamy już dwa główne rodzaje mocowań. Czas określić funkcję swoich zasłon. Jeśli chcesz, by zasłony ułożone były tylko po boku okna, ale nie mają go zasłaniać, wybierz zasłony ozdobne. Zasłony ozdobne szyjemy na fałdzie podwójnej, która daje piękny efekt marszczenia. Przykładowe zasłony ozdobne mogą mieć szerokość gotową 60 cm. Chcesz zasłonić się przed sąsiadami? Zastosuj zasłony do zasłaniania. Szyjemy je na fałdzie pojedynczej, która stosowana jest do zasłon i firan. Zasłona z funkcją zasłaniania, uszyta na pojedynczych fałdach, po ściągnięciu na bok okna, pięknie się układa i tworzy bardzo ciekawy efekt wizualny. Czas na to, co lubię najbardziej, tkanina. Ma delikatnie filtrować światło, zaciemniać, czy po zasłonięciu ma być ciemno w pokoju? Masz nieograniczony wybór tkanin, struktur i kolorów. Koniecznie skorzystaj z naszej wyszukiwarki, która pozwoli Ci w parę sekund prześledzić możliwości. Kolory, faktury, rozwiązania. Ogranicza nas tylko wyobraźnia.